I cześć, witam wszystkich serdecznie w Timber and Stone, kolejny odcineczek. Dzisiaj przed nami. Widzę, właśnie mi zabrakło cobblestone'a do zrobienia tej konstrukcji do końca. Nieprzyjemnie, ale jeden z was musi zostać Stonemasonem w takim razie. Stonemason level pierwszy, a ty pani builder, jaki masz level Akali? Będzie Stonemasonem też, bo czemu nie? Building y, cobblestone to był... Który to był cobblestone? Drugi, nie? Tak, to był ten. Tu ponapierdzielać mi. Pan Woodchopper, no pan Woodchopper może iść gdzieś. Właściwie chopuj to. Tylko żebyś nie umarł, bo ty jesteś tępą dzidą niestety. To pójdziesz najpierw tu i stamtąd będziesz se chopował. Dobrze, a tymczasem pan widzę, że już jest gotowy tutaj. Tak, mam w ogóle trzeci dzień, to chyba już powiedziałem. Mm, więc można tu zbudować, zacząć budować schody na górę. Piątka. Czwórka. Trójka. Dwójka. I jedynka. Dobra. I ty pójdziesz mi to zbudujesz. No widzicie, ma drabinę, to ładnie sobie zapierdziela bez większych problemów. No mi zbuduje tutaj schody na górę, żeby inni mogli też wejść, jak będzie taka potrzeba. Nekromantas na dole kampi. W ogóle ma arm, wybagowały się trzy szkielety, wybite w to. Who cares? Mamy i schodki. A, bo na te stone pickaxe ciągle robiło tu ile? trzydzieści, dobra. Tobie się chce spać jeszcze bardzo. Dobra, ale zmienimy ci, że śpi. Preferences. Exhausted. Nie tego cobblestone'a robię co trzeba, remove from queue. One się różnią wyglądem, nie? Potem wziąłem to goblin, a to kurde owca. Lol. Ale mi stracha narobiła. Ten ogień walonego nekromanty gra mi laguje. Znaczy się klatkuje. No coś.
Dobrze, pójdzie to dzisiaj przyjdzie kolejny yy, imigrant. Może zrobimy z niego teraz minera czy coś. Kim ty byłeś wcześniej? Woodchopperem, nie? Tak, woodchopperem. Ja przede mną jestem czasowo builder. Level piętnaście, stone Masona, ja pierdzielę. O, słyszę goblina. Co ich tak dużo? Bez jaj. Trzeba je wyeliminować. Weapons. A, chyba tym się zajmę później. To cholerne gobliny zaraz tu przyjdą. A nie jest mi to... Nie cieszy mnie to zbytnio. Musiały się kurwa akurat tu zrespić tępe dzidy. Ktoś z was umie być łucznikiem? Eee, ty masz do levelu? No niewiele. Adventurem zostajesz, bro. I ja przejmuję nad tobą kontrolę. Take control. Musimy zabić łucznika. Najważniejsze jest zabić łucznika w tym momencie, bo łucznik jest O P ścierwą i wali ognistymi strzałami. Tylko przy wodzie będzie mega klatkować. Back to game. Yy, o nie, dobra, nie, nie, nie strzelaj. Tempa dzido. Kostawę straciłem, kurde fan. Dobra, idziemy na niego. Dawaj, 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 dawaj mi tu, panie. Jestem tak opancerzony, że możesz mi tu... Kurde, ich tu dużo. Najpierw... Mogę się wspinać? Mogę. Najpierw Archer. Chodź, panie Archer. Gobliny są w cholerę mocne, a ich przyjdzie więcej, jeżeli nie zetniemy tego, tego. Nie zniszczymy. No znowu. No co ty? O ty tempa dzido. O, na hita zszedł, zajebiście. Boimy się się tamtych pozbyć. Gobliny nie są jakieś mocne. Na całe szczęście nasze. O, drugi Archer. Dobra, ja wiem, Boże święty, przecież nie... No w dupę. Nie trafiłem, lol. No.
Are you fucking kidding me? Chyba nie mam już strzał. Wolol. Wolol, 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 wolol. O, dobra. Tak żebym zlolował, że mi gra crashnęła. Mm. A crash w tej grze się kończy jedną istotną rzeczą. Mianowicie czyszczą, czyszczą się przeciwnicy, poza nekromantą. Okej. Sad but true. Mm, nie fajno. Gdzieś tu był ten archer, nie? Panie Adventure, panie, prawie umarłeś, panie. Gdzie był ten? No też zniknął. Dobra, wracaj do bycia minerem. Smutno. Jest campfire, nie mogę go pozbyć się. No trudno. Ach, nienawidzę tego. Mm. E, nienawidzę tego. To jest niestety wada tej bety. Strasznie dość często crashe ma są w tej grze i to boli, to boli, to boli mocno, serce mnie boli. O, jest, Infantry przyszedł. Tak, yeah. Infantry, infantry, yeah. Love it, I love it. So fucking much. Infantry, copper, bronze plate boots. Infantry level trzeci, myślałem, że kurwa pierwszy mi się śmiał ze śmiechu. Accept. Spoko ziomuś, ziomów, będziesz, będziesz naszym ziomalem, nie jesteś overeaterem, bo nie sprawdziłem, o kurwa jesteś. E, equip optimal. Iron. O, skończyliście już robić? Ej, jak to skończyłyście robić? Weapon. Budujcie jeszcze tarczę, co? Możecie zrobić? O, tu Blacksmith robi building. Cobblestone dwa. Napierdzielać. Będziemy gdzieś wiecznie, będziesz na chwilę minerem. <laughs> Ja wiem, że to słabo trochę będzie ci to szło, ale no zawsze to jakoś pomoże, nie? Leć. Leć majnować. Ona ziomuś w tym czasie wykończy to po prostu wszystko tutaj, nie? Dobra, postawił schody. Dressing, build. Gdzie to jest? Wood planks. Które to były? To są takie, nie? To ja chcę te. One się różnią tą fakturą, się tak wyrażę. Swoją. Okej. I na mura sobie postawimy tak ładnie. Bo to będzie ładnie wyglądać. Takie odrewniane góra. No. I sobie połazi po tej drabinie. No i Karmanta został, to jest akurat śmieszne, to mnie zawsze śmieszy. No jeszcze ponarespił tych yy, szkieletów w trzy dupy. Znaczy on ogólnie wszystkie szkielety, które się zespią, do niego idą. Wiesz, tu mam nadzieję, że... No nie fajnie. A dobra, to najważniejsze, że się buduje wszystko, tak? Chyba mi brakuje. Panie, nie śpi pan. Nie śpijcie, proszę was, nie ma na to czasu. No jak myślałem, że to mi zajmie kilka dni zbudowanie tego wszystkiego. Niestety. To wszystko chcę, żeby stąd zniknęło.
O, Mahomet widzę napierdziela ostro. Mahomet, dajesz. Tu jeden woodchopper jest, nie? Tak, Mahomet tylko napierdziela, dobrze. Mnie to pasuje. Oni tu napierdzielają super szybkość. W ogóle zasilanym węglem niech to będzie. Co my możemy zrobić tutaj? Iron. O Jezu, ale mamy tego Tiny Coppera. Tiny do czego był team? Do robienia brązu. Spoko. Nie braknie nam póki co narzędzi, nie? Jak sobie jest dobre, jest wszystko dużo. Wszystkiego jest dużo, znaczy się. No to nam ładnie wykańcza, proszę bardzo, to bardzo ładnie wygląda, mnie się podoba, bardzo się mnie podoba. Ładny murek, proszę bardzo. No poszedł sobie builder spać, to nawet dobrze, niech coś pośpi trochę. Ja w tym czasie będę mógł zaplanować kolejne budowanie cobblestone. To był, no jaki on był wysokości ten mur jest cztery chyba, nie? Chyba był cztery. O Jezu, nie ten klawisz. O, T R T takie dziura, ja tego nie wiedziałem. A shift? Shift wyświetla to. cztery był, dobra, sorry. On był cztery. Tak. Yy, I tu był na cztery. Okej. Tu na cztery. Hopla. I tu na cztery. Dobra, i póki co tylko tyle jestem w stanie zbudować, bo tutaj trzeba przygotować teren. Weź jeszcze tu mogę oznaczyć, jak budować mu. Na cztery. A, miałeś być na cztery. Podwójny. Dobra, i to wygląda awesome. Pan builder sobie poradzi, czemu nie nawalacie? A, building. Tego cobblestone'a potrzebne mi są tysiące. Ja go nawalę cały żywot. No, no się zabijają w ogóle, nie nekromancja się expi. <laughs> Sporo, no tak się tu będzie przesuwał, teraz i tu wszystko wyrżnie co tu jest, nie? Zobacz, gdzie jest mój forager? Forager. Oh, what are you doing here, ziom? Podbij tu. To wszystko już wyrżnąłeś, to tu było, nie idź tu. I... Nie chcę, żebyś zginął, wiesz? To by nie było fajne. Dobra, napierdzielać mi tu. W tym dniu mi krasnęło, tak w tym dniu mi, trzecim dniu mi krasnęło. Bo tu były te pieprzone gobliny w nocy.
Ach. Dobra, panowie tu napierdzielają ostro. Żeby Stonemasoni mogli nabić. On będzie miał dużo teraz, jak się obudzi surowców, żeby budować. Więc będzie dobrze. I co się stało? O, myślałem, że ty nie robisz tu nic. Dobra. No on nie może tu przejść. W ogóle zabił pewno swoich szkieletów C jeden. Uzbrojone szkielety nie są fajne. Jedzenie się szybko zbiera, dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt siedem, farmerzy też napierdzielają. O, Ricky, biegnij tu. A się dowiemy, czy one umieją pływać. No płyń tam. Nie potrafią, bo są głupie. Dobra, to ty wiesz coś, że mówisz po prostu, jak nie masz nic lepszego do roboty. Ja wiem, że jesteś dobrym forgerem. Bądź moim fishermanem. Otto Q. Move to top. Niech to zrobią. Cześć. No tam zabili kogoś. Bo swojego, tak, szkieleta zabił debil. No będzie tak przesuwał w tom i tu nigdzie nie przejdzie, bo tu nie ma przejścia na moje y, tereny. Sorry. Sad but true. Bo ty minerem jesteś chyba gównianym, nie? No miner pierwszy nawet mi się nie opyla ciebie już angażować tutaj. Man builder potem włączy. Mahomet jest builderem. Nie, Mahomet jest rybakiem. Nie, Mahomet jest builderem. A, Mahomet to tnie drzewo. I Mahomet mi spierdziela stąd. Bo tu zginie. Boże, co za debil. No co za kretyn jeden. <laughs> No gratuluję, Mahomet, zginąłeś śmiercią idioty. Po prostu jednak muzułmanie nie mają głowy, mózgu, są idiotami. Ach, oczywiście żartuję tak, żeby nie było. Nie wiem, nie mam tematu na temat y, muzułmanów, zdania swojego, tak powiem, nie interesuje mnie za bardzo. Dobrze, on tu buduje mi ten mur. Tu ładnie widzę, będzie spory ten mur zbudowany. E, teraz jakby to wy... to musicie mi zdigować, panowie. Dobra.
Panowie, a podejdźcie i digujcie to, ok. Bardzo ładnie proszę. Builder sobie napierdziela już ładnie, bo może, już jest sił, w pełni sił prawie że. Mur powstaje. Mahomet se umarł, będą tego zwłoki leżeć po czasy, okej, nie będą leżeć. Już zniknęły. <laughs> Smutek. Biedny Mahomet. Umarł. Ale poszedł prosto w wow. To muszą poprawić twórcy zdecydowanie, żeby jak im każemy, żeby oni uciekali. Brakiem ogólnie tej opcji takiej fajnej było, że jak któryś z naszych zauważył, był w pobliżu, w pobliżu przeciwnicy, to wszyscy biegli do, do, do ogniska po prostu i tam się kampili. I byli bezpieczni, no ale teraz już tego niestety nie ma. Jedzenie się bardzo ładnie produkuje, fajnie. Czekam na kolejnego... Jak mu jest. O, przyszedł ten. Maruder. Nie, Jezu, nie maruder. Imigrant. To kim on jest? Czym on się zajmuje, panie imigrancie? I to jest Stonemason. Ale jesteś traderem, infantry, mm, archerem i carpenterem. No dobra, niech ci będzie. Ty kim byłaś? Akali? Akali była carpenterem, nie? Stonemason dziewięć. Spoko. Ale zostaniesz builderem, wiesz? Opyla mi się. Nie no, nie opyla mi się. Stonemason dziewiąty, a tutaj kurwa koleś mi przychodzi z... Kurde, z... z czwartym. Nie no, bez jaj, no troszkę tak, tak trochę nie bardzo, to. Idź buduj mi ten mur, on jest tutaj ważny dosyć. Powinienem z minerem zrobić najlepiej, no ale nie zrobię. To się gówno zna to akurat. Niestety. Napierdzielać mi tego cobblestone'u. Żeby mi go nie zabrakło. Właściwie ja, ziom może zostać Stonemasonem, napierdzielaj mi tam mimo wszystko. Ten kobel się za wolno robi. Jedzonko się robi, wszystko prosperuje. No i straciliśmy dopiero jednego czyka. Zbudujemy Mahometowi pomnik nawet. O, on zasługuje na to, na po prostu dostanie nagrodę Darwina Dziadowa. Za dy- najbardziej debilną śmieć ever. Ever. Wow. Wow, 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 wait. Zabrakło nam znowu hammerów. Dobra, dziękujemy. On się bagnął. Już się odbagował. Napierdzielać mi te hammery.
To jest ważne. O, level szósty Fishermana. No jedzonko bardzo ładnie prosperuje nasz, nam wszystko tutaj ładnie. Ty sobie chwilę odpoczniesz, ziomuś. Przez ten czas, jak y, oni będą y, robić. Znaczy, no to kończysz układanie drewna najzwyczajniej w świecie, nie? Bo tam jeszcze masz tego trochę. Z tego co ja pamiętam. Tak, troszkę tego jeszcze masz tutaj do zrobienia. Mi się skończyły planki? Nie. O, to jeszcze... Ale wiecie, to kamienne było, czy co? Patrzcie, jak napierdziela <laughs> tych kamieni. Jezus. To Stone Mason dobry, jest przydatny później. W ogóle w całą grę jest przydatny, bo to na kamieniu się dużo opiera, nie? Mimo wszystko. O, ładnie wszystko tu napierdziela. O, fish. Jaki fish? Safe, Jezu. To jest tym fishem. A, bo on teraz stwierdził, będzie robił mur dalej, tak? A, bo to jest na wyższej warstwie, no tak, racja. Zostawię sobie to włączone. Czemu nie? Jeszcze nie mogę chyba, nie? No nie mogę. Oni wszyscy poszli spać. Planujemy, żeby szli jak są exhausted dopiero. Sfatygowany, gówno nie sfatygowany. Tempa Dzido. Jesteś exhausted. Bardzo zmęczony. Że już padasz na łap, na japę. Exhausted. Dobra. Brakło nam surowców do budowy, niestety. Niestety. Smutno, no ale tak bywa czasem. Gdzie po, po jednym klocku napierdziela. O, level czwarty farmera, fajnie. Farmy się już nam rozrastają, kurczę, konkretnie. Jedzenia mamy masę. czterdzieści dziewięć, czterysta siedemdziesiąt jeden. A z tego się robi liny, nie? Nie, animal, yy, cloth się robi, sorry. To jest do łóżek. On nie nadążają z wydobycia, on tak napierdziela ten kamień, że to jest poezja.
Się wyspałeś już trochę, co? Napierdzielaj dalej. Odbudowa tego muru pochłania sporo środków niestety. No ale wiecie, no to jest duże przedsięwzięcie, które ma zapewnić bezpieczeństwo ludziom. To będzie na razie mała osada, z tej strony się też zaraz zam... Znaczy właściwie od tej strony mi nie opyla się budować muru, nie ma potrzeby. Ja mam pomysł, że zaraz usta ustawię mam, kiedy wy macie spać. Macie spać w tych porach. I niewinnych. Tylko i wyłącznie. A pan, panie Miner, preferuje, będzie spał. Aha, też w nocy, dobrze. Idź pan spać, panie Miner. I kończy się nam trzeci dzień. No. Całkiem udany, spora część murów gotowa. O, przyszedł jakiś ziomuś, ciekawe kim on jest. Kim jesteś? Yy, Stone, no jakiego mi znowu Stone Mason? Ale ma stalowy młotek. <laughs> Ale Stone Mason mi jest useless. No, <laughs> zrobimy z ciebie farmera. Sorry bro, you are farmer. No sorry. Niepotrzebny mi jest Stone Mason następny. Farmer się przyda. A który to ma level farm farmera? Pewnie pierwszy, nie? Drugi, no to spoko. Farmer zawsze dobry. Jak tam nas nekromanta? No sobie chodzi. Jak szkielety też tu sobie biegają. On nam za zagrożeniem nie jest, <laughs> wbite w niego. Tu sobie wszyscy śpią i oni śpią do, yy, do rana, nie? Late night i o poranku wstają. Spoko. Not bad. Jeszcze później drogi poprawimy, troszkę, wiecie, zrobimy kamienne. I T P, tu się w ogóle... Co to? Słyszałem jakiś wybuch.
No to pewnie coś się dzieje. Mamy noc i zaraz kończy się dzień trzeci, dzień czwarty, kurde, już tak blisko jesteśmy. Zajebiście. Mm, zajebiście. Ja się cieszę, będziecie mieli co oglądać, ja będę miał co oglądać, będę miał co grać, bo ta gierka jest naprawdę kurde kozacka, wam powiem. Naprawdę mega się w nią gra. Y, Można ma- realizować swoje marzenia, mówię. Nasze, zbudować tu fort mały, zacząć się rozsiedlać w prawo, mm, żeby ogólnie zająć cały ten półwysep, żeby to było nasze terytorium. I przerzucić na drugą y, stronę y, i tu jakąś, tu jakiś, tu zaczniemy od tego, że zbudujemy tutaj fort. Nasza ekspansja na ten półwysep, tu będzie fort. Ech, ale to jeszcze dalekie plany, bo póki co nawet nasz tutaj, nasze miasto nie jest gotowe, wnętrze, tak? A przed tym jeszcze domy dla ludzi trzeba zbudować i tak dalej. Trochę to zajmie. Dig and mine. Ewentualnie dig and mine. Tutaj też musicie trochę to jakoś tu zrobić. Tak? Wydaje mi się, że tak, lol. Będzie najlepiej. Okej. O, drewna widzę brakuje. Dobra, ja się z wami żegnam bardzo serdecznie, do zobaczenia. Cześć!